121, 122, 123. Jesteśmy w miejscu, które wygląda jak koszary, ale jest to miejsce dla mnie szczególnie ważne, bo stały się tu dla mnie bardzo ważne rzeczy i chciałbym Wam coś przeczytać. Tu mamy Andrzeja Bobolę, patrona Polski. Miejsce jest ukryte blisko centrum i nie każdy tu był. Jak zwykle Facebook długie posty blokuje bezwarunkowo. W związku z tym będę czytał. Więc na ten moment widzę to tak. Powiedzmy, że sfera psychiki składa się ze świadomości i nieświadomych wzorów zachowań uwarunkowanych biologicznie oraz zdeterminowanej doświadczeniem architektury wspomnień w sumie ze świadomym kursem oczekiwań społecznych. I tu też jako pojedyncza jednostka mogę wypierać pewne rzeczy, co też powoduje błędy i domniemam, że z tego powodu autodiagnoza czy też autoterapia nie jest w 100% możliwa. Uważam też, że bez silnej relacji z klientem, przez klienta rozumiem tu tak pacjenta, jak i terapeutę, bo są to niejako rywale negocjujący ze sobą. Nie najlepszą wizję rozwoju, tylko adekwatne do rzeczywistości poznanie labiryntu. Silną relację rozumiem jako bezwzględną szczerość, bo bez niej droga do wolności zamiast się zmaterializować, będzie tylko manipulacją terapeuty, co... Coś tu... Aha. Dobrze, więc jeszcze raz. Będzie tylko manipulacją terapeuty, to jest takim obrazkiem narysowanym ku uszczęśliwieniu pacjenta zaczarowanym ołówkiem na dyplomie ukończenia terapii. Przez silną rozumiem też aktywne wejście w konfrontację dwuosobowości oraz wiedzy i intelektu obu współpracowników, a tu potrzeba konkretów. Kontynuując własną autoobserwację, stwierdzam, że skorupa pęka. W tym miejscu zdecydowałbym o bezwzględnym, nieodwracalnym oraz szybkim zniszczeniu jej całości. Stąd też Damo Trefl planuję zagładę tego zewnętrznego szkieletu, co będzie dla mnie najlepszym rozwiązaniem.
Dlaczego? Dlatego, że wyobraź sobie, szanowna damo, jajko, a to, co jest pod skorupką, jako całokształt psyche, osobowości czy jaźni, jak zwał, tak zwał. A skorupkę jako ten najbardziej prymitywny sposób obrony tego, co w środku. Tylko w tym wyobrażeniu ten najbardziej głęboki i ukryty wewnątrz jest zewnętrzną ochroną dla zmiany tego, co w sobie kryje. Ta skorupka jest żywa. Powiedziałbym, że to taka zbroja, żywa zbroja. Pamiętam, szanowna damo, te słowa. To przypalanie na ogniu. Tak, oczywiście się zgadzam i tu praca może być tylko syzyfową, bo przypuszczam, że każdy wyłom w skorupce będzie powodował tylko mały kroczek, który odsłoni jedynie wyrwany z kontekstu kawałek wnętrza. Można by wtedy próbować dziurawić w innym miejscu. Tylko będzie to metoda prób i błędów. A w międzyczasie perforacje pancerza ochronnego osobowości będą się zrastać bliznami, jak to bywa u żywych organizmów. Nawiązując tu więc do naszej ostatniej rozmowy, pragnę jeszcze sprostować, że projekt zagłady nie dotyczy uczczenia Putina przez odejście z hukiem, tylko konkretnego i bezpardonowego rozjebania i poskładania od nowa. Zdaję sobie sprawę, że to nie jest standardowe postępowanie. Wiem jednak, bez tego rozbioru nie zmienimy nic, prócz faktu, że żelazny lew będzie spał na ołtarzu w pokoju. I na pierwszy rzut oka taki byłby cel. Nie! Dlaczego? Symbolikę śpiącego lwa pozwolę sobie przypomnieć. Cmentarz Inwalidów Wojennych Berlin. A jeżeli chodzi o tego na ołtarzu w pokoju, wytrwali poszukiwacze odnajdą. Wracając jednak do tematu śpiący lew. On żyje, a jego siła cały czas jest poza kontrolą tych, co chodzą wkoło niego na palcach, żeby wszystko było ok. Żeby okiełznać lwa, potrzeba go obudzić, bo jak go oswoić, gdy śpi?
A gdy już będzie wcielony w całość, jego psychiczna energia też będzie wykorzystana. Na chwałę Pana. Mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia i wybieram się dzisiaj do psychiatry. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Być może uda mi się też zrobić kopię swojej dokumentacji medycznej, którą bardzo chętnie byłbym skłonny udostępnić publicznie. Pozdrawiam. Dobrego dnia wszystkim. Odbój.